Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj wtorek, kolejny dzień. Ostatnio bardzo słabo tutaj idzie. Nie możemy się wstrzelić w wyniki i nic po prostu nie trafiamy. Mam nadzieję, że dzisiaj karta się odwróci. Lecimy oczywiście ze standardowym układem filmu, czyli najpierw kilka słów na temat promocji, bo ja będę mówił tutaj o promocji w Admiral Becie. Na każdego nowego użytkownika czeka aż tysiąc trzysta złotych, przepisane w bonusach do trzech pierwszych depozytów. Jeżeli nie masz tam konta, chciałbyś takie założyć, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta najważniejsza kwestia to potwierdzenie zgód marketingowych i wszystkie bonusy wtedy będą dostępne na Twoim koncie. Jeżeli zrobiłeś te dwie kwestie, kolejna to jest właśnie depozyt. I przy pierwszym depozycie masz bonus sto procent do dwustu złotych, czyli wpłacasz dwieście złotych, dwieście złotych dostajesz w bonusie i dodatkowo, że wpłaciłeś maksymalną tutaj kwotę, dostajesz jeszcze dwadzieścia pięć złotych we freebecie. Drugi depozyt to jest pięćdziesiąt procent do sześciuset stów, sześciuset stów, do sześciu stów, czyli tutaj wpłacasz tysiąc dwieście złotych, dostajesz maksymalny bonus i dodatkowo jeszcze siedemdziesiąt pięć złotych freebeta właśnie za to, że wpłaciłeś maksa. Można oczywiście mniej, no bo tutaj ja tutaj na przykładzie maksymalnej kwoty. No przy trzecim depozycie już tak fajnie nie jest, bo tu jest tylko dwadzieścia pięć procent do czterystu złotych. Obrót bonusem trzykrotny, minimum trzy zdarzenia na kuponie, każde z kursem minimalnym jeden trzydzieści, prościzna. I dodatkowo, żeby tutaj odblokować sobie kasę z bonusu, trzeba oczywiście obrócić e, chociaż jeden raz wpłaconą kwotą na depozyt. Czyli przykładowo, wpłacasz sobie dwie stówki na pierwszy depozyt, musisz za dwie stówki zagrać kupon bądź kupony, które uwolnią tobie bonus. Dodatkowo, jeżeli ten kupon z salda depozytowego będzie od razu spełniał warunki obrotem bonusu, to od razu taki kupon będzie ten obrót robił. Czyli ten obrót taki e, trzykrotny to jest taki troszkę wirtualny. Jak ktoś jest zainteresowany, to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, a my lecimy jeszcze z konkursem i jak zawsze będzie Kubisław do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o niego powalczyć? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał, w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w meczu Hiszpania-Włochy. Są młodzieżowe Mistrzostwa Europy Under dwadzieścia jeden. Typujecie do godziny dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, nie biorą po prostu udziału w zabawie. No i dobra, co my tam na dzisiaj mamy, nie? Ostatnio jest masakra, yy, jedno zdarzenie, kilka punktów, jeden gol, jeden rożny. Czegoś zawsze tutaj brakuje i tak to wygląda. Dzisiaj Łysy idzie na pierwszy ogień. Francja z Polską. Powyżej dwa i pół gola. No to jest rynek, który mnie ostatnio e, mocno zawiódł. No ale tutaj wszystko wskazuje na to, niestety, że powinniśmy dostać e, delikatny wpierdziel jeszcze tutaj od Francji na koniec tych młodzieżowych mistrzostw. E, do tego Fluminense z Borussią Dortmund. Tutaj Fluminense ma strzelić gola po kursie jeden sześćdziesiąt sześć. E, fajny tutaj kursiwo na gola underdoga. dwa czterdzieści sześć wyszło łącznie. No i trzymam kciuki. Mam nadzieję, że tutaj coś się troszkę odmieni. Kądziu będzie następny, ja dzisiaj na samym końcu. River Plate, Urawa Red Diamonds. Tak jest.
Polski treneiro tutaj. No i właśnie Urawa ma strzelić gola według Konrada. I ja tam trzymam za nich kciuki. Będę na pewno ten mecz dzisiaj oglądał. I do tego Malaga z Realem Madryt. Koszykówka, czwarte spotkanie półfinałowego meczu pomiędzy właśnie Malagą a Realem Madryt. I tutaj dodatni handicap plus pięć i pół na Real Madryt po kursie jeden czterdzieści trzy. No do tej pory Real dwukrotnie wygrywał, dwa razy u siebie, raz grali w Maladze, przegrali tylko dwie, dwoma punktami. Także mam nadzieję, że tutaj ten handicap również zostanie pokryty. A ja gdzieś tutaj po cichu generalnie myślę, że Real wyciągnie wnioski z poprzedniego meczu w Maladze i generalnie sobie już załatwią tutaj w tym starciu finał. No i przejdźmy na koniec do mojego kuponu. Dzisiaj dwa e, mocne e, propozycje, dwie mocne propozycje. Francja, Polska. Stawiam tutaj na handicap minus półtora na Francję. Teoretycznie Francuzom tutaj wystarczy remis, ale musieliby wtedy spoglądać na mecz Portugalii z Gruzją. Dobrze mówię, to jest ta grupa, nie? Tak. E, więc wydaje mi się, że po prostu pójdą tutaj po swoje. No a patrząc na grę naszych tutaj kadrowiczów, to można się spodziewać po prostu treningu strzeleckiego ze strony Francji. Jesteśmy tutaj podłamani, dostaliśmy w trąbę pięć do zera od Portugalii, a mogło być więcej, bo tam było widać, że już mocno spuścili z tonu pod koniec, no i to tak właśnie jest, nie? I Niemcy z Anglią powyżej dwa i pół gola. To jest właśnie ten rynek, który mnie ostatnio zawodzi, ale jeszcze raz tutaj to próbuję. To są akurat młodzieżowe mistrzostwa jeszcze Under dziewiętnaście. No i tu ciekawa statystyka, bo generalnie Anglia ma jeden punkt. W pierwszym meczu było dwa do dwóch z Norwegią. Niemcy mają zero punktów i było zero do trzech z Holandią. Mocna tutaj niespodzianka i najbardziej mnie ten mecz zaciekawił, bo generalnie tutaj Niemcy oddali dwadzieścia trzy strzały. Zabrakło naprawdę tutaj gdzieś skuteczności e, przy dwunastu strzałach Holendrów, które, z których trzy zakończyły się bramką. No w Anglii z Norwegią aż tak strzelecko nie było, ale były gole. I właśnie podług to stawiam tutaj na over dwa i pół, bo zarówno Anglia, jak i Niemcy muszą tutaj grać na maksa. Pierwsze mecze im nie wyszły, trzeba tutaj po prostu już gonić. I tak wygląda mój dubel na dziś. Mam nadzieję, że chociaż jeden z tych trzech, no nie musi być mój, ja, to nie musi być mój kupon, naprawdę. Żeby coś to si- tutaj siadło. Tyle na dzisiaj. Dzisiaj jeszcze live'ik będzie po piętnastej, także ja tutaj standardowo zapraszam. A tymczasem życzę wam miłego wtorku. Siemano, widzimy się jutro. Cześć!